Alveo contains twenty-six different kinds of herbs from all over the world.
Alveo zawiera dwadzieścia sześć różnych ziół z całego świata,
When we are taking Alveo, actually Alveo goes to all the cells in our body and also neutralize the free radicals and toxic material in our body.
które po spożyciu docierają do wszystkich komórek naszego ciała, neutralizując wolne rodniki i związki toksyczne w całym organizmie.
At the same time, Alveo can rejuvenate the cell and increase energy and also increasing the immune system.
Jednocześnie Alveo odmładza komórki i naturalnie energetyzuje, a także wzmacnia układ odpornościowy.
So Alveo can act as an antioxidant to get rid of the toxic material from our body, and so increasing the health and combat all those toxic material that is in our body.
Alveo działa więc jak antyoksydant, pomagający pozbyć się toksyn z organizmu. Sprzyja to naszemu zdrowiu poprzez zwalczanie związków toksycznych znajdujących się w naszym ciele.
We are bombarded by different kinds of toxic material, and also our body based on metabolism, so it has some kind of waste after the digesting of the food.
Jesteśmy bombardowani różnego rodzaju toksynami, więc nasze ciało, opierające się na metabolizmie, po przetrawieniu żywności gromadzi część odpadów, co oznacza, że po pewnym czasie nasz organizm wymaga oczyszczenia.
So then the environment of our body needs actually to be cleansed. In this way, Alveo would help us to get rid of the toxic material and make the body completely cleansed, and then it can absorb better vitamins and minerals and fight against the diseases.
I w tym momencie Alveo będzie wspierało proces oczyszczania naszego ciała z toksyn po to, aby mogło ono lepiej wchłaniać witaminy i minerały i walczyć z procesami chorobotwórczymi.
We produce two kinds of Alveo, peppermint and grapes.
Produkujemy dwa rodzaje Alveo, miętowy i winogronowy.
So it means that they're both the same, all the herbs are the same, but the juice that you're using is one of them is peppermint and the other is grapes.
Są to te same produkty, zawierające ten sam zestaw ziół. Ale w jednym przypadku użyliśmy sok miętowy, a w drugim winogronowy.
The difference between these two is based on the energy that they have, because peppermint has the cold energy and grapes has a hot energy.
Różnica polega na energii, jaką mają te dwa soki. A dokładnie mięta ma zimną energię, a winogrona gorącą.
So it means that those people that have, for example, the constitution are hot, so it's better to use the peppermint, and those that they are cold by constitution, so it's better to take the grapes.
I tak, dla osób, których typ równowagi energetycznej jest gorący, lepszy będzie sok miętowy. A osoby zimne większą korzyść uzyskają z soku winogronowego.
The other difference between these two is we can suggest actually for diabetics to use peppermint Alveo, because peppermint Alveo doesn't have any sugar inside that.
Kolejną różnicą między tymi dwoma smakami produktu jest to, że Alveo miętowe nie zawiera żadnego cukru, dlatego sugerujemy je osobom cierpiącym na cukrzycę.
And at the same time, those people that also have a problem with digestive enzyme, it means that they have acidic stomach or they have heartburn or these kind of things, it's better to take peppermint Alveo, because peppermint is actually one of the properties that it has is the digestive enzyme.
Podobnie osoby, które cierpią na nadkwasotę, zgagę i podobne problemy, powinny stosować Alveo z miętą, gdyż jedną z jej właściwości jest pomoc w trawieniu wszelkiego rodzaju jedzenia.
So it means that Helping the digestion of any kind of food.
Co jest niezwykle cenne dla wszystkich osób borykających się z zaburzeniami trawiennymi.
So it's better for those people that has problems with Alveo contains twenty-six different kind of herbs.
Alveo zawiera dwadzieścia sześć różnych ziół. Żadne z nich nie znalazło się tam przez przypadek.
Each herb actually picked up because of a reason. Alveo created based on Chinese medicine and also the old Persian medicine.
Produkt Alveo został stworzony w oparciu o medycynę chińską oraz antyczną medycynę perską. W medycynie perskiej wykorzystywano inną niż dotychczas cechę ziół,
In Persian medicine, we have connected one of the other factor to the herb other than the property of the herbs, and that's energy.
czyli energię.
And of course, in Chinese medicine, there is another factor also connected with herbs, and that's the direction of the herbs.
Oczywiście w medycynie chińskiej ważny jest jeszcze inny czynnik, także związany z ziołami, którym jest kierunek ich działania.
So some of the herbs is going from top to the bottom, some of them inside out, and and of course, again, in Persian medicine also energy connected with herbs.
I tak niektóre zioła wędrują z góry na dół, inne od środka na zewnątrz i na wiele innych sposobów. Poza tym medycyna perska uwzględnia energię ziół. Niektóre są zimne, a inne gorące.
Some herbs are cold, some herbs are hot, and these kind of things. So to create a unique formula, we need actually to pick up different kind of herbs that at the end we will have a balanced formula.
W celu stworzenia wyjątkowej formuły musimy wybrać różne rodzaje ziół, tak aby w efekcie uzyskać zbilansowaną kompozycję.
And that's why that we have twenty-six different herbs.
Dlatego też mamy w składzie dwadzieścia sześć ziół.
And also these herbs actually we get from all over the world, and each one has a different kind of properties because we wanted to find and to create something that actually works for every other conditions and also for everybody.
Pozyskujemy je z różnych miejsc na całym świecie, a każde z nich ma inne właściwości. Chcieliśmy w ten sposób stworzyć coś, co naprawdę wspiera zdrowie i przynosi korzyści każdemu.
So this is why that Alveo is a unique formula, and during the history you cannot find any formula like Alveo that can do these kind of things, because Alveo can do cleansing, can do rejuvenating of the cells, can also increase the immune system, and actually so can fight with all kinds of diseases in the body.
Wynikiem naszej pracy jest Alveo. Posiada wyjątkową formułę i nigdy dotąd nie stworzono receptury podobnej do tej, którą w nim znajdziemy, która mogłaby mieć działanie tak szerokie jak nasz produkt. Alveo wspiera proces oczyszczania, regenerację komórek, wzmacnia układ odpornościowy i pomaga organizmowi walczyć z objawami chorób.